Włączyłem.
Dobra, ja teraz zacząłem. Siemanko, ja jestem Arcada, ze mną jest Cechacz, siema Cechacz.
No siemka.
To są alfa testy Evolve'a.
No.
Gra, której alfa testy kończą się dokładnie jutro o 23 i trzeba korzystać z okazji. Ja nie wiem, jak się gra tym czymś.
A coś teraz mówię.
Tymi kolesia chyba ścięł.
Tak. Trochę cicho cię teraz było słychać, nie wiem, może ciszej mówisz? Tak. Więc jak trzymasz spację, to fruwasz.
Dobra. Nie, dobra, dobra już.
I masz po prawej stronie pasek paliwa, nie?
No, wiem.
Oś.
<clears throat> No, zauważyłem akurat.
Regeneration. No ogólnie ten, jak na przykład potwór spłoszy ptaki, to ci się pojawia na interfejsie i ogólnie tak jest, tam tak jest.
No, widzę, ja to widzę wszystko i... Nie wiem, co zrobię moje skille. Tu coś mam, minę jakąś? Dobra.
Ty masz, co ty masz?
Szukamy. Mój piesek widzę biegnie. Mam fajnego pieska.
Mhm. A, coś tam się...
No. Coś.
Ogólnie chyba ten, domyśl...
O.
O kurde, już wbił drugi poziom, szybki jest.
Ej, coś mi się dzieje chyba. Pomóż.
Ktoś umarł.
Ja zaraz umrę.
Umarłeś?
No mnie coś wcina, nie wiem co.
Aha.
O.
No dobra, uleczył cię. Jakąś roślinę chyba wszedłeś.
No, zauważyłem. O dobra, to mnie koleś leczy, bardzo miło.
O dobra.
Doceniam to.
Wydaje się jakiś dość mocny ten koleś, co gra teraz potworem.
No nic, szukamy go.
Gdzie on jest?
Lecę tam. Tam coś jest.
O, tam jest, tam jest, tam jest. Dobra. Ty chyba masz harpuny takie, co przyszpilają, o ile się nie mylę.
Tam.
Do ziemi.
Mam.
Bardzo... No dobra, tam jest, biegnie. Nie masz czasem areny jeszcze?
A to jest on?
No możesz taką mobilną arenę wypuścić. Okej. O dobra, zjechaliśmy mu tarczę, jest lepiej. Uważaj trochę.
Dobra.
A, bo naszych ciśnie i w ogóle. Uważaj trochę, żeby nie paść. O fuck.
Os.
No dobra. Daisy to ja leczę. O fuck. Tłuczę cię.
Widzę.
O, chyba się uleczy zaraz. Czy nie? O, tarcza, tarcza, tarcza. Fuck, nie zdążyłem. Gdzie on jest? Nie widzę go.
O, Daisy mnie leczy, świetnie.
Fuck! Kurde, to jest jakiś taki...
<laughs> On na sklepie wariuje. Czekaj. A fuck, jak go uleczyć? Jaki to jest potwór.
A, goni mnie, świetnie.
A, wstanie, wstanie, wstanie. Dobra. A, na sklepie. Ale dobra, patrz, jak mam mało życia, się uda.
No, on masz mało.
Medyk, z tego co pamiętam, ma takie bardzo fajne strzałki, które go uspokajają.
Gdzie jest?
O, dobra, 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 ciśniemy! Fuck, jak mi pocisnął teraz.
Aj, zginąłem.
Nie, tak blisko. Zaraz padnie.
Dobra.
No nie!
Aj, przegrał.
Ale dobra. Teraz co najwyżej nam jednego gościa wymieni i tyle. I będzie normalnie można grać. Ale blisko byliśmy wygranej.
No trochę. Dobra, kontynuujemy.
No, nie będziemy przerywać, bo ta runda była krótka. Przynajmniej ja.
No, ja też nie.
Zaraz będzie następna. Bo mamy większość ludzi.
No, tu 10 sekund jeszcze.
No. Także co?
Nie wiem.
<laughs>
4, 3, 2, 1. Lecimy następną.
No. Ciekawe, czy nam zmieni postacie.
Mam nadzieję, że... No.
O, teraz masz taki bardzo fajny replay, jak kto chodził, nie? No, trochę nas zgubił w sumie.
A.
Na początku.
W sumie szliśmy za nim cały. Nie, to tu widzę, dobra.
No.
Tak, to za nim szliśmy, o, już tu się byliśmy.
Patrz, jak nas tu teraz cisnął.
Ej, spróbuję rolę zmienić na Assaulta. Supporta mogę?
Kim chcesz, assaultem? To ja może medyka wezmę.
Nie, z supportem spróbuję.
A, no dobra. No, w sumie i tak mogę wziąć medyka, spróbować. Why not?
No.
O, patrz. Dwie osoby mamy tutaj teraz takie z większym trochę levelem. W sumie.
No, tylko ja i tam jakiś koleś z pierwszym.
No.
No dobra. To jest mapę, tam film niech zostanie przytnie.
Jakby ten drugi koleś z pierwszym był potworem, byłoby całkiem spoko.
No, było łatwo, nie?
No tak.
No, to teraz tak już zaczniemy praktycznie od początku bez żadnych takich tegesów w postaci opóźnień. Nie wiem.
Mam nadzieję, że ta runda będzie dłuższa, nie? I że wygramy, o, wygrana byłaby miła.
No. No, to na pewno.
Strasznie.
Dłuższe rundy zawsze spoko, bo w sumie no to takie, co się rozstrzygają praktycznie na początku, no są spoko tylko jeśli wygrasz, tak? To w sumie za krótko trwa akcja.
<laughs> Ja tam w ogóle pizgałem skillami, tam nie wiedziałem, co ja robiłem w ogóle, tam miałem skille, które tam arenę jakoś włączyłem, nie wiem jak, na fuksie chyba.
<laughs>
Trochę to żałośnie wyglądało. Ale zobaczymy.
No. Miejmy nadzieję, że teraz będzie bardziej zgrana akcja. Mniej więcej będzie wiedział, o co chodzi już bardziej.
No, więc to moja pierwsza gra.
No, no wiesz. Mi też nie szło dobrze na pierwszej. I na drugiej.
Ja tam nie wiem, co się działo, kurde.
Tak.
Gówno jakieś latał w ogóle ten za mną. Bił mnie. Nie końca mojego psa zabił. I nie gram chyba nikim nowym, bo mi się filmik nie włącza.
Aha. To filmik chyba za chwilę się będzie dopiero tego podczas gry.
Zobaczymy. Czekanie trochę mogliby to ogarnąć.
No. To by mogli trochę przyspieszyć. Ale to jest alfa, nie?
No, no.
Alfa wytłumaczenie na wszystko.
Ale w sumie porównując inne gry, to Alfę dali nawet ładną.
No ja będę... O, jestem medykiem. To ja będę leczył was z odległości. Co by tu wziąć? Jetpacka czy... Damage. Nie, chyba wezmę szybsze zmienienie.
No ja znowu tym się... Tu jestem, dobra, zobaczmy.
Ty jesteś kim? Jesteś traperem, no.
No. Aha, to te pułapki rozstawiam, dobra. Select.
Okej.
Znowu Goliat.
No. Jak na razie jeszcze nie grałem z Krakenem żadnym.
Co level się dostaje? Coraz lepsze?
Znaczy... Co level w sumie chyba dostajesz pasywki, nie? To takie, co możesz sobie wybrać perki.
No. A jak tych perków tu używać?
A tak to... Nie wiem, tych, które pasują bardziej pod twoją stylówę, nie?
Ale jak tu ich używać?
A one te, no są pasywne, one działają cały czas, te perki.
O.
No. To teraz ja będę tym, co się trzyma z daleka i tylko leczy i strzela ze snajperką. Zobaczymy. Snajperka ma taką śmieszną rzecz, że jak trafię gdzieś, nie?
No.
To jak wy w to strzelacie, to potwór zgarnia większy damage.
No to w sumie fajne takie. Miłe, bo tak jakby rozrywasz tam mu część, a my w to jeszcze pizgamy, że broni.
No dość wytrzymały jest, więc to się przydaje.
No. Ale to pokazuje normalnie, nie?
Taki ten, pojawia się wam takie niebieskie kółeczko. W sumie potwór też to widzi, gdzie jest wrażliwy.
Aha.
Więc nie wiem, może się odwraca czy coś takiego. No.
No dobra, coś tu się zaczęło. Pokaż slajdów chyba.
<laughs> Trochę szkoda, że tak mało jest ustawień opcji grafiki. Jedyne co to wysokie, niskie, średnie. No. I praktycznie nic więcej.
Bo alfa, bo alfa.
No. Zobaczymy, jak będzie wyglądać beta.
No ale chyba dostęp będzie darmowy, nie? Do bety.
No raczej też będzie też coś w stylu zapisywania się. O, jak deszcz nagle zaczął padać. Ej ty, ciężej go będzie zobaczyć. Ja prawie nic nie widzę w tym deszczu.
Czekam, aż mi się trochę grafika ogarnie.
No.
Dobra.
Dobra, biegnę za twoim piesełem.
No ja też tam za nim.
Wykrył jakieś ślady. Na Q w ogóle możesz oznaczać, nie?
No dobra.
Tak, też przydatne info.
Tu coś było chyba. Monster, coś tam.
Ach. O, słyszałem coś? Słyszałem jakieś drzewo.
O, tam jest coś.
Jest, jest, jest.
No widzę, no. O, oberwał, no.
Dostał? Ale mu z życia zdjęło to.
No, mi ścięło, kurde.
No. Też coś czuję, że w tym deszczu tak trochę... To w sumie nawet nie wiedziałem, że ten... Że deszcz może tutaj ten, różne warunki pogodowe.
Już gonimy go teraz, nie?
No gonimy, bo na razie jest w pierwszej fazie, czyli najłatwiej jest go ubić. Teoretycznie. Kurde. Szybki jest.
Jakoś pod...
A fuck, prawie wbiegłem w tą roślinę, co się zeżarła ostatnio. Gdzie on jest? Zniknął.
Jakby co te żółte to nie są, że ktoś wykrył. Jak ktoś kliknął Q i widział go, to wtedy są czerwone. Żółte to są tylko takie podejrzenia graczy, nie?
Aha.
Ale jak ptaki są ptaki, to automatycznie się włączają, jak on je wystraszy.
Coś tam było? Tam coś naszego.
No to ten... A, widzę go, widzę go, widzę go. Tam jest żre coś. On coś żre.
Trafiłeś go? Naszego chyba kolesia zabili.
Tak?
No.
Nie, chyba wszyscy są. Chyba. Nie, dobra, nie wiem, nie widzę. W sumie jednego. Trochę nie fajnie.
Jest on tam?
I faktycznie nie mamy jednego. Za minutę będzie dopiero.
No, odpadł na starcie.
No. Taki dość dyskretny coś ten potwór.
O, już.
O, dobra. Weź rzucaj tą arenę, jak go widzisz, nie? Gdzie on jest? Ale on coś laguje, widzisz to?
No.
<laughs> On u mnie lata.
To jest dowód na to, że to alfa.
No.
Ale to bardzo dobrze. O! Latający potwór.
Okej.
Tobie też on tak lata?
No, on u mnie jest nieprzepoważony. Non stop.
Dobra, miałem pancerze, można ładować.
Jeszcze go... O, o. Harpuny puściłem. Dobra, wezmę... Zacznę leczyć może trochę. Masz. Bo w sumie jestem od tego, żeby leczyć. A arenę zaraz puści. Kto spuścił to coś?
Już.
Co to jest?
Nie wiem, ale... Kurczę. Ładnie go obiło.
No trochę... Chyba to wygramy. To strasznie chaotyczne coś te nasze rozgrywki dzisiaj.
No to... Ej, coś mi się stało, porwał mnie chyba.
Uciekł?
O, ucieka, no.
Uciekł.
No jest ranny.
Daisy go goni, czy bo nie wiem?
No, Daisy goni.
Aha, bo poczekaj, bo się uleczę. Dobra, biegnę i się leczę. W ogóle nasz koleś już do nas leci.
Szuka.
Ogólnie te czerwone życie mu się nigdy nie zregeneruje. On jedyne co to może mu się powiększyć ten pasek, jak ewoluuje.
Aha.
Ale zregenerować mu się nie zregeneruje.
Co on po drzewach skacze? Nie, tam jest. Dostał.
Macie go tam?
No. Chyba padnie.
No, chyba tak.
Podwójny damage dostaje ode mnie. W sensie chyba od wszystkich. Gdzie on jest?
Zwiał wam?
Znowu uciekł.
No uciekam, uciekam. Aj, nie mam paliwa.
Trochę się poleczę w sumie. A.
No dzięki.
<laughs> Będą expy.
Są tego tropy, nie?
Dobra. Twojego świniako piesaka też uleczyłem.
Okej.
A tam gdzieś biegł.
Mają go tam? Tu widzę te tropy śmieszne.
A fuck, jetpack. Akurat teraz. Okej, biegnę. To wygląda jak konopia.
Jakiś śmieszne.
Niektóre rośliny. O, ktoś go widział.
Pewnie tam ci dwaj. Gdzie ty biegniesz?
Gdzieś daleko jest.
Ty za mną biegniesz?
A w ogóle ten, jak ktoś padnie, nie? To jest takie coś, że mu się pasek życia zmniejsza, jak go uleczą, nie? I jeszcze będzie...
No.
Nie wiem w sumie jak to wytłumaczyć, ale... Ale tak, jak padniesz, to ci się zmniejszy pasek życia.
Trochę jak ten starwie, jak tą kukłę użyjesz.
Nie wiem, jak dużo on się zmniejsza, ale się zmniejsza.
No i pies za tyle. No i tam biegnie.
Nie on, to nie on, to nie on.
To było?
To jest inny. O, gdzieś tu jest, gdzieś tu jest. Bo jak się pojawiałby pasek życia potwora, to znaczy, że ktoś do niego strzelił, nie? Bardziej. Tylko znowu uciekł.
Aj, spadnę chyba z wysokości. No dobra.
Znaczy chyba tutaj nie ma obrażeń od upadku, przynajmniej mi się nie zdarzyło. Gdzie on jest? Ej, ty, bo jeszcze... Ha. No nie widać go. Teraz mu tak trochę lepiej idzie. Unikanie nas.
Pewnie lagi mu się skończyły.
Możliwe.
Ja tam z tą areną tu biegam w razie co.
No. W sumie też dobre. A to ty tymi harpunami nawalasz, nie?
No.
Czy to inni tacy? No.
No w ogóle jakiś teges mnie bije. WTF. Jakiś stworek nam Assaulta przez chwilę atakował. O! Na 100% on gdzieś nam pod nosem się kręci. Tylko... Kurde. To jeszcze wyewoluuje.
Może tu?
Chciałby ktoś... No kurde, wyewoluował. Dobra, skąd ryk dochodzi? Gdzieś stamtąd.
Co ewoluował?
Czekaj. No ewoluował. To na pewno, ale... Gdzie on jest? Słyszę go, słyszę go, gdzieś tam jest. Zaznaczyłem tutaj. Gdzieś tu musi być. O, są nawet ślady. Kurwa. Jest, mam go, mam go, mam go, mam go.
Biegnę tam.
Jakiegoś perka znalazł chwilowego bonusa.
Kurde, nie widzę go.
No, trochę mu dało w sumie ta ewolucja życia. <laughs> Czemu jak się z nim tłuczemy, to on ma nagle lagi? Znaczy... A dobra, kogoś trzeba uleczyć, czy na razie mogę nawalać ze snajpy?
O.
Uśpię go może.
Dobra, chyba wygraliśmy.
No, chyba to jest już wygrana.
No.
Jest.
Dobra, akurat lag.
No, przynajmniej trochę dłuższy był ten mecz.
No. Dobra, ja zakończę nawet nagrywanie.
No dobra, to... No, mamy nadzieję, że wam się podobało i w ogóle... <laughs> Aha.
Tak, podręcznikowo, no. Dobra, wybaczcie te lagi, ale to nie od nas zależne, także
No.
widzimy się w innych filmikach i trzymajcie się, cześć.
No, cześć.